Musimy być połączeni z robotem, czyli w prawym górnym narożniku musimy mieć nieprzekreślony znaczek Bluetootha. Przechodzimy sobie do mapy, wysuwamy obiekty mapy, wybieramy sobie obszar, który chcemy edytować, wysuwamy go do góry i mamy opcję edytuj. Wchodzimy w edycję i te wszystkie punkty możemy przesuwać. Wybieramy kierunek, w którym chcemy przesunąć i ilość centymetrów. Jeżeli mamy to na jakiejś tam linii prostej i jest na przykład 2 czy 3 punkty, przestawiamy każdy w odpowiednią stronę i odpowiednią ilość centymetrów. Oczywiście to potem można cofnąć albo zapisać sobie wszystkie w prawym górnym narożniku i wtedy nam zmieni to miejsce pracy kosiarki. Analogicznie chcemy przesunąć w tą stronę, bo za daleko nam wjeżdża. Przesuwamy w odpowiednim kierunku, odpowiednią ilość centymetrów i zapisujemy.